Cześć, w tym filmie porozmawiamy sobie o mikserze, czy może bardziej konsolce Mozosa, która zaciekawiła mnie głównie przez znajdujący się na tyle port X L R z zasilaczem fantomowym. Także w tym filmie sprawdzimy sobie, czy można używać tego urządzenia jako taniego interfejsu audio, a przy okazji odpowiem Wam na pytanie, co robią te wszystkie przyciski, no i spróbujemy sobie określić, na ile stać to urządzenie. Także zapraszam do oglądania. Na opakowaniu producent nazywa to urządzenie kartą dźwiękową, natomiast w ofercie na swojej stronie mikserem. Patrząc na funkcjonalność, chyba bardziej pokusiłbym się o nazwanie tego konsolką i dlatego w tym materiale celem uniknięcia powtórzeń te trzy określenia będą padały zamiennie. Mikser przychodzi do kupującego w piance podzielonej na dwie sekcje. W jednej samo urządzenie zabezpieczone dodatkowo folią, natomiast w drugiej znajdziemy okablowanie, które może się przydać podczas korzystania, w zależności od tego, do czego będziecie chcieli używać tej konsolki. Znalazła się tutaj jeszcze instrukcja obsługi, w której producent już na start proponuje nam kilka zastosowań. Zapakowanie stoi na bardzo dobrym poziomie, także tylko przypomnę, że nie wpływa ono na moją finalną ocenę produktu. Także zacznijmy sobie od jakości wykonania. I w tym filmie zrobimy to dosyć wyjątkowo, ponieważ oddzielę tutaj funkcjonalność od właśnie wspomnianej jakości budowy. Górna pokrywa tej konsolki została cała wykonana z jasnego srebrnego metalu. Dla odróżnienia spód zachowany został w ciemnym kolorze. Nie wiem, czy tak miało być, ale w moim przypadku na krawędzi urządzenia widać wyraźne niedopasowanie elementu. W sensie górna pokrywa jest lekko wybrzuszona, stwarzając w ten sposób widoczną szparę. Na spodzie znalazły się już tylko ogumowane nóżki, dzięki którym konsola stawia całkiem mocny opór i nie będzie tutaj się przesuwała przy wciskaniu przycisków. Jedyne, co mógłbym tutaj zasugerować, to umieszczenie nóżek jak w klawiaturach, żeby móc ustawić sobie konsolę pod kątem, tak aby wygodniej się z niej korzystało. Jeśli chodzi o osadzenie przycisków, to te są umieszczone bardzo dobrze i pracują z wyraźnym oporem. Także trudno je tutaj przypadkiem kliknąć, natomiast nie jest też stawiany zbyt duży opór. Przyciski w tym aspekcie są w porządku. Oczywiście wszystkie z nich są podświetlone swoim kolorem. Podświetlenie jest fajnie rozproszone, natomiast mógłbym mieć zarzuty odnośnie krzykliwości podświetlenia oraz kolorystyki. Niestety, ale wygląda to mocno zabawkowo. Na pewno ozdobne wzorki, ramki i mrugające kolorowe światełka w tym przypadku nie dodają profesjonalnego looku, chociaż może to kwestia gustu. Na tyle znalazły się złącza i co do nich nie mam zarzutów. Są umieszczone bardzo dobrze i nic tu nie lata, nic tu nie drga. Wszystkie zostały dobrze osadzone. Mamy tutaj jedno złącze X L R, mamy dużego jacka sześć i trzy dziesiąte milimetra i mamy szereg wyjść i wejść mini jack trzy i pół milimetra. Dwa z nich obsłużą nam mikrofon, natomiast gdyby ktoś zastanawiał się, jaka jest różnica między earphones a headset, to już spieszę z odpowiedzią. Jeden z tych portów służy do obsługi czteropinowych słuchawek, natomiast drugi służy do obsługi trzypinowych słuchawek. Obok znalazło się już tylko U S B typu C do komunikacji z komputerem, jak i ładowania, za co ode mnie plusik. Bo tak, urządzenie jest zasilane z akumulatora. Wracając na górę konsolki, znajdziemy tam jeszcze sekcję potencjometrów. Te zostały umieszczone nie najgorzej, natomiast muszę się przyczepić do tego, że trochę się ruszają. Natomiast przy cenie dwieście pięćdziesiąt złotych można im to po prostu wybaczyć.
Natomiast inną uwagą do nich jest to, że potencjometr od monitoringu ma takie jakby odcięcie. Czyli pierwsze kilkadziesiąt stopni obrotu nic nie robi i dopiero po jakimś kącie wszystko zaczyna działać normalnie, czyli pierwszy dźwięk słyszymy dopiero przy obrocie o pewien kąt. Co do tego, przy pomocy potencjometrów mamy możliwość regulacji głośności poszczególnych źródeł. Dodatkowo trzy potencjometry na spodzie pozwalają na korektę konkretnych częstotliwości. Mamy tutaj dostęp do tonów wysokich, średnich i niskich w czasie rzeczywistym. Te dwa duże pokrętła po bokach to jest tutaj dla mnie taki największy mindfuck. Przede wszystkim rzuciło mi się w oczy to, że są one takie by wire, w sensie mogą się kręcić w nieskończoność. Jedno z nich będzie odpowiadało za tryb upiększania dźwięku, natomiast drugie nałoży reverb i szczerze mówiąc wydaje mi się to bardzo dobry powód, aby płynnie przejść do tematu funkcjonalności. Tutaj może sobie powiedzmy, co to urządzenie robi. Producent nazywa je mikserem. Jak dla mnie to taka bardziej konsolka, ponieważ większość funkcji oscyluje wokół dodawania dźwięku, a nie mieszania ich. Spoglądając ponownie na tył, mamy tutaj szereg wyjść i wejść i tak jak mówiłem, możemy wpiąć tutaj do trzech mikrofonów. Natomiast wejścia, które celowo sobie pominąłem, opisane jako webcast, będą służyły do wypuszczania sygnału, na przykład gdybyście chcieli nadawać na żywo z telefonu. Jeśli chodzi o korzystanie z komputerem, to nie ma tutaj potrzeby łączenia się przez jacka, ponieważ cała komunikacja odbywa się za pośrednictwem U S B typu C. Wystarczy podłączyć i będzie widoczne jako mikrofon i zarazem słuchawki. A skoro kwestię portów mamy za sobą, teraz możemy przejść do najciekawszej części, czyli co robią te wszystkie przyciski. Te zostały podzielone na trzy sekcje. W pierwszej z nich znajdziemy funkcje takie jak redukcja szumów w czasie rzeczywistym, co sprawdza się akurat całkiem fajnie. Drugi przycisk to wyciszanie mikrofonu. Również przydatna funkcja, ponieważ większość mikrofonów na X L R nie posiada takiej opcji. Kolejnym przyciskiem będziemy robić coś w stylu autotune w czasie rzeczywistym i to również jest całkiem ciekawa funkcja. Kiedy przycisk V-Party będzie wciśnięty, konsola będzie ściszała muzykę w tle, czyli akompaniament w czasie rzeczywistym, kiedy będziemy mówić, a gdy przestaniemy mówić, głośność muzyki wróci do normy. Pozostałe cztery przyciski odpowiadają za modulację. Według opisu na przycisku, jeden z nich zmienia głos z męskiego na żeński, natomiast drugi robi odwrotnie. Dwa przyciski na dole robią to samo, tylko bardziej. W praktyce obróbka, jaka tu zachodzi, to podwyższenie lub obniżenie głosu o jakiś ton. I jedyny zarzut, jaki tutaj mam do Mozosa, jest taki, że tutaj powinien znaleźć się przycisk podpisany jako modulacja, a następnie suwak. Powinno to się określać, o jaki ton będziemy modulować głos, ponieważ zastosowane presety nie do każdego głosu będą pasowały.
Takim głosem, tylko że.
No właśnie, to totalnie nie ma sensu, bo mam wrażenie,
Że te funkcje nie pasują do każdego głosu. I tutaj e, echo się wrzuciło za duże.
Środkowa sekcja przycisków jest tutaj dla mnie największym rozczarowaniem. Dźwięki, które możemy za pomocą tej konsoli odtwarzać, są tutaj wgrane na sztywno i nie mamy możliwości wgrania własnych dźwięków. Ja, jako że tworzę kanał na YouTube, korzystam z bazy Epidemic Sounds i wydaje mi się, że całkiem sporo twórców z tego korzysta. Także wydaje mi się, że byłoby to całkiem w porządku, gdyby była tutaj, nie wiem, aplikacja na komputer, która pozwalałaby wgrać customowe dźwięki. Albo przynajmniej aplikacja, która pozwoli przypisać na przykład do któregoś z tych klawiszy jakiś skrót klawiaturowy, co mogłoby się bardzo fajnie sprawdzić u na przykład streamerów.
A chyba to właśnie do nich jest skierowane to urządzenie. Dźwięki, które nam tutaj udostępnia producent, no przyznam, nie wszystkie wydają się być użyteczne, a niektóre w ogóle mają taką przypadłość, że zdarza im się na przykład przerwać w połowie, bez wybrzmienia. Nie będę wam tutaj tych dźwięków odtwarzał, ponieważ nie wiem, jak wygląda kwestia praw autorskich. Producent nie daje tutaj żadnej notki o tym, czy, gdzie i w ogóle jak możemy wykorzystywać te dźwięki. Także fajnie, gdyby pojawiła się taka adnotacja na przykład w instrukcji obsługi. Natomiast większość tych przycisków jest w miarę dobrze opisana, także mniej więcej możecie na podstawie opisu określić, jakiego typu tam są dźwięki. Jedyny taki, który jest nie do końca adekwatnie opisany, to jest Randomly Play, który otwiera nam utwór zespołu Queen We Will Rock You w jakiejś takiej e, zmiksowanej, przerobionej wersji. Przyciski, które znalazły się po prawej stronie, będą odtwarzały syntetyczne dźwięki i to jest niestety trochę bezużyteczne. Dlaczego to jest bezużyteczne? Powiedzmy, klikam jeden przycisk i teraz on wybrzmiewa normalnie, ale jeśli kliknę szybko drugi, to pierwszy się ucina. Jaki to ma sens? Przechodząc do sekcji potencjometrów, mamy tutaj możliwość korekty głośności dźwięku w trzech punktach: dla tonów niskich, średnich i wysokich. Pozostałymi potencjometrami możemy regulować głośność nagrywania, monitoringu i akompaniamentu. Tutaj dużym plusem jest to, że mamy od razu wskaźniki wysterowania, które na bieżąco pokazują nam, czy nie łapiemy przesteru. Natomiast skupiając się nieco na odsłuchu. Jeśli powiedzmy wyłączę monitor, dam na zero, to teraz nie słyszę siebie samego, ale także nie słyszę żadnych dźwięków, jakie puściłbym na komputerze. Także monitor w tym przypadku to nie jest to samo co direct monitoring, to jest po prostu wyjście na słuchawkach i teraz jeśli na przykład na komputerze włączę sobie muzykę, a akurat nie wiem, nie streamuję, nie nagrywam, to będę słyszał dźwięk z mikrofonu, którego akurat na przykład teraz nie chcę słyszeć. Czyli jeśli ktoś chciałby używać tego jak karty dźwiękowej, tak normalnie przy komputerze, to podczas korzystania z komunikatorów będzie słyszał dźwięki swojego mikrofonu. Co prawda bez opóźnienia, ale na dłuższą metę, kiedy słyszymy siebie cały czas podczas rozmów przez internet, może to irytować. Możemy ustalić sobie tutaj głośność wejścia podpisanego jako akompaniament. I teraz na tej ścieżce będzie znajdował się dźwięk, który wpuścimy przez port jack podpisany jako akompaniament z tyłu, ale także mamy możliwość odtworzenia czegoś przez telefon za pomocą Bluetooth. Kiedy wciśniemy przycisk Bluetooth, konsolka pojawi się jako aktywna w naszej sieci, wtedy wystarczy się połączyć z nią jak z każdymi słuchawkami i możemy normalnie odtwarzać muzykę, która będzie słyszana na naszym streamie. Pokrętło opisane jako funkcja upiększania dźwięku działa w trybie Electronic Sound i dociąga głos do danego tonu. Natomiast funkcja Reverb działa również w predefiniowanych ustawieniach i jak nazwa wskazuje, dodaje do dźwięku pogłos. Jednak teraz pora na coś, co przynajmniej jak dla mnie jest chyba najciekawsze, czyli zasilanie Phantom Power i port X L R na tyle obudowy tej konsolki. Jak to będzie brzmiało i czy można używać tej konsolki w ramach takiego taniego interfejsu audio? Za chwilę odtworzę Wam przemieszaną próbkę mikrofonu M K I T osiemset Pro od Mozosa, który raz będzie wpięty do właśnie karty dźwiękowej miksera Mozosa, natomiast w porównywanej próbce będzie podłączony do Scarletta dwa i dwa, który cenowo jest nieco droższy od konsolki Mozosa, natomiast brzmieniowo jest identyczny jak tańsza wersja Scarlett Solo. Także posłuchajcie. W tym momencie mówię do mikrofonu Mozos M K I T osiemset Pro podpiętego do karty dźwiękowej Mozos Soundcard X dziesięć U S B. W ten sposób to brzmi. W tym momencie mówię do mikrofonu Mozos M K I T osiemset Pro podłączonego do interfejsu audio Scarlett dwa i dwa. Właśnie w ten sposób brzmi to połączenie. trzynastego w Szczebrzeszynie chrząszcz się zaczął tarzać w trzcinie. Wszczęli wrzask Szczebrzeszynianie. Cóż to ma być za tarzanie? Wezwać trzeba by lekarza, zamiast brzmieć ten chrząszcz się tarza. Wszak Szczebrzeszyn z tego słynie, że w nim właśnie chrząszcz brzmi w trzcinie. A chrząszcz odrzekł niezmieszany, przyszedł wreszcie czas na zmiany. Drzewie i chrząszcze w trzcinie brzmiały, teraz będą się tarzały. Szczerze mówiąc, to dźwięk, jaki tutaj dostałem w przypadku Scarletta, brzmiał o wiele lepiej. Jednak też należy pamiętać, że Scarlett Solo kosztuje ponad czterysta złotych, a do Behringera U M C dwadzieścia dwa niestety nie miałem dostępu przed nagraniem tego testu. Wszystkie potencjometry od modulacji były ustawione w pozycji neutralnej, także za chwilę usłyszycie dla porównania zestawienie Novoxa N C X z mikserem Mozosa w komplecie z M K I T osiemset Pro. Obydwa rozwiązania kosztują w okolicy czterystu złotych, także tutaj możemy sobie już porównywać. W tym momencie mówię do mikrofonu Mozos M K I T osiemset Pro podłączonego do karty dźwiękowej wbudowanej w tej konsolce Mozosa. W ten sposób to brzmi, mikrofon podłączony jest kablem X L R do X L R oraz włączone jest zasilanie Phantom. W tym momencie słyszycie dźwięk z mikrofonu Novox N C X, który kosztuje mniej więcej tyle samo, co połączenie karty dźwiękowej Mozosa z Mozosem M K I T osiemset Pro, czyli coś w granicy czterystu pięćdziesięciu złotych. Tak brzmi ten mikrofon. trzynastego w Szczebrzeszynie chrząszcz się zaczął tarzać w trzcinie. Wszczęli wrzask Szczebrzeszynianie. Cóż to ma być za tarzanie? Wezwać trzeba by lekarza, zamiast brzmieć ten chrząszcz się tarza. Wszak Szczebrzeszyn z tego słynie, że w nim właśnie chrząszcz brzmi w trzcinie. A chrząszcz odrzekł niezmieszany, przyszedł wreszcie czas na zmiany. Drzewie i chrząszcze w trzcinie brzmiały, teraz będą się tarzały. Co sądzicie? Możecie dać znać w komentarzu, które brzmienie bardziej wam odpowiada. Podsumowując mikser Mozosa, na pewno jakość wykonania oceniam jako bardzo przyzwoitą. Można mieć zarzuty co do tej szpary i umiejscowienia potencjometrów, natomiast przypominam, że konsolka kosztuje dwieście pięćdziesiąt złotych i wydaje mi się, że w tej cenie jeszcze takie niedociągnięcia chyba możemy wybaczyć. No bo patrzcie, metalowa konstrukcja, U S B typu C, ogumowany spód, to wszystko jak najbardziej na plus. Co do wyglądu, no to zarzuty można mieć do takiego zabawkowego looku, no i do tego podświetlenia, które przez to, jak jest krzykliwe, może nie wyglądać do końca poważnie. No i nie ukrywam, że tak skonstruowane urządzenie nie do końca wykorzystuje potencjał, jaki tutaj widzę, no bo gdyby wewnątrz znalazła się pamięć i możliwość wgrywania własnych dźwięków albo obsługi skrótów klawiaturowych, to naprawdę mogłoby być to idealne narzędzie dla streamerów i Chyba nawet konkurencja dla Stream Decka. Niestety jest tutaj duży niewykorzystany potencjał, przez co nie potrafię oszacować, do kogo kierowane jest to urządzenie. Jeśli jesteście przekonani, że akurat tych funkcji potrzebujecie, to jak najbardziej się u Was sprawdzi, ponieważ wszystko, czego obiecuje producent, znalazło się tutaj. Natomiast jeśli myśleliście o potraktowaniu tego jako taniego interfejsu audio, no to niestety nie mam dobrych wiadomości i inwestycja w Behringera U M C dwadzieścia dwa albo Scarletta Solo nadal pozostaje bardziej opłacalna. To wszystko, co miałem do powiedzenia na temat karty dźwiękowej, czy też może bardziej miksera Mozosa. Tymczasem jeśli materiał Wam się spodobał, to zachęcam Was do subskrypcji, oceniania i komentowania. Hej!